Witam serdecznie słuchaczy. Manipulacja astralnym snem reptilianie. Część druga i ostatnia. Kryształ metedryny i korba mają rezonans sympatyczny z gadami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu krankeros i maniaków prędkości angażuje się w chaos i przemoc seksualną? Dzieje się tak dlatego, że długotrwałe stosowanie tego typu amfetaminy prowadzi użytkownika do stania się żywicielem dla gada. Istota wykorzystuje gospodarza jako środek do powodowania wszelkiego rodzaju chaosu i przemocy seksualnej oraz zwodzenia społeczeństwa. Rzeczywiście, używanie metamfetaminy jest szybką ścieżką do stania się szybką ścieżką, by zostać gospodarzem gadów. Zapomnij o okultystycznych rytuałach i grupowych medytacjach w obszarach wirowych. To najlepszy lub najgorszy sposób, aby stać się pełnym żywicielem gadów. Rozmawiałem ze specjalistą od zdrowia psychicznego, który powiedział mi, że wiele osób w szpitalu, w którym ta osoba pracowała, było maniakami szybkości i którzy poufnie mówili o duchach, które kazały im popełnić swoje zbrodnie. Wiele osób używających wariata przyznało, że ich pragnienia seksualne z biegiem czasu stawały się coraz bardziej nieregularne. Zaczęli odwiedzać strony z pornografią dziecięcą w internecie lub zaczęli mentalnie seksualizować kobiety w niewoli i sadomasochistyczny sposób. Zamierzam omówić bardziej szczegółowo, jak niektórzy uprowadzeni mogą zostać zamienieni w pedofilów przez reptylien, ale jest to dobra okazja do omówienia tego, jak reptilianie i ich wasale utrzymują ludzi uzależnionych od pewnych form nadużywania substancji. Marzenie marzenia. W moich poprzednich esejach odniosłem się do promowania narkomanii wśród uprowadzonych przez reptylien. Czary pod jakąkolwiek inną nazwą to nadal czary. W najściślejszym sensie czary odnoszą się do używania przez ludzi naturalnych lub sztucznych substancji w celu osiągnięcia pewnego poziomu świadomości jako środka nawiązania i utrzymywania kontaktu z nieludzką inteligencją. Teraz zamierzam wskazać, w jaki sposób manipulacja astralnym snem może i będzie wykorzystywana do utrzymywania uprowadzonych osób obu płci uzależnionych od różnych narkotyków, w tym między innymi od alkoholu, metamfetaminy, wariata, kokainy i marihuany. Jeśli uprowadzony odstawił alkohol na jakiś czas, może mieć sny, w których pije alkohol. Pije nie tylko piwa, ale też duże spożycie whisky z butelki.
Ustawienie snu można symulować tak, aby wyglądało jak ulubiony lokal lub miejsce spotkań. Podczas tego podobnego do snu doświadczenia, uprowadzony może pić z kimś, którzy wydają się być byłymi partnerami do picia, których nie widział od lat. Może budzić się rano z kacem lub ogromnym bólem głowy. Rytualny aspekt używania marihuany jest w dużym stopniu wykorzystywany przez Gadi podczas śnienia astralnego. Uprowadzony znajdzie się we śnie, w którym jest z powrotem w domu imprezowym, w którym spędzał czas na przykład jako nastolatek. Po raz kolejny reptilianie przeszukali jego wspomnienia i wiedzą dokładnie, jak stworzyć rozsądną faksymilę domu imprezowego. Wszystko, łącznie z plakatami Led Zeppelin na ekranie, będzie symulowane. Towarzysze partii uprowadzonego, jak się wydawało, lata temu, będą obecni. W tym miejscu do gry wkracza rytualny aspekt używania marihuany. Uprowadzony znajdzie w kieszeni torebkę z marihuaną. Wyciąga ją i rozpoczyna rytuał usuwania nasion i łodyg lub w zależności od jakości wymarzonej doniczki wyjmuje nożyczki i zaczyna odcinać kiełki. Wszystkie niuanse implantacji stawu czy wypełnienia rytualnej fajki są zaaranżowane w najdrobniejszych szczegółach. Wreszcie grupa zbiera się w kręgu i rozpoczyna rytuał palenia marihuany i rozdawania jej. Czas trwania tych doświadczeń jest taki sam, jak gdyby były robione w prawdziwym życiu, a każdy palacz niecierpliwie czekał na kolejną porcję marihuany. Kiedy uprowadzony budzi się wkrótce po tym, zwykle robi się to późnym rankiem, więc pamięć jest wciąż świeża, może rzeczywiście czuć się tak, jakby był na haju przez kilka minut. Powodem, dla którego możesz chwilowo poczuć euforię, jest to, że reptilianie mogą manipulować chemią mózgu, aby symulować uczucie bycia pod wpływem dowolnego wybranego przez siebie leku. Nawet wstrzykują lub w inny sposób wprowadzają lek do śpiącego uprowadzanego. Barbara Bartolik faktycznie ma przypadki, w których uprowadzona osoba obudziła się z kurzem na nosie lub pamiętała, jak widziała szaraki wstrzykujące im i mówiące, że wstrzyknięto im krank. Z tego i wielu innych powodów kryształ matedryny i wariata są jedynymi z najtrudniejszych leków do rzucenia. Kiedy daną osoba bierze metę, rezonuje z inną częstotliwością niż normalnie.
Nadmiar szalonej i nerwowej energii wydalanej przez użytkownika korbi jest łapczywie przyswajany przez wszystkie gady obecne w widmie widzialnym lub poza nim. Metamfetamina czyni ludzi paranoikami i łatwiej nimi manipulować. Niektórzy użytkownicy wariatów zaczynają rozwijać dewiacyjne myśli i pragnienia seksualne i mogą zacząć działać zgodnie z nimi. W niektórych przypadkach narwani użytkownicy stwierdzili, że praktycznie niemożliwe jest trzymanie się z dala od witryn z pornografią dziecięcą w internecie. Użytkownicy korb są manipulowani, aby stali się agresywni i nieprzewidywalni, tworząc w ten sposób atmosferę dramatu i napięcia dla innych członków rodziny w domu. Żony i dziewczyny dziwaków, którzy są gospodarzami reptylien, opisały, jak nagle zdali sobie sprawę, że osoba, z którą mieszkają, nie jest tym samym mężczyzną, którego poślubiłam. Pojawia się to tak często, że nie można tego po prostu przypisać efektowi setnej małpy. Bardziej jak efekt setnego żywiciela gadów. Kobieta zorientuje się, że jej chłopak lub mąż, który używa wariata, rozwinął bardzo zboczone pragnienia seksualne, które chce wypróbować na swoim partnerze. To nie jest ten sam mężczyzna, którego poślubiłam. Bez wątpienia. Kiedy użytkownik mety decyduje się przestać używać narkotyku, wtedy pojawia się manipulacja astralnym snem, która jest dostosowana do niego za pomocą korbi lub kryształowej mety. Naprawdę nie ma potrzeby się nad tym rozwodzić, wystarczy powiedzieć, że zapewniają, że użytkownik we śnie zawsze znajdzie się w sytuacji, w której narkotyk jest zażywany przez siebie i innych, lub że zawsze jest w posiadaniu narkotyku. Niezależnie od tego, czy siedzisz w wymarzonym krajobrazie na parkingu, teatrze, parku czy klasie, były użytkownik zawsze odkryje, że ma w swoim posiadaniu wybrany przez siebie narkotyk. Wkrótce użytkownik korbi zacznie ponownie go używać w prawdziwym świecie i żałosny cykl zaczyna się od nowa. Pedofilia w astralnym śnie. Pedofilia jest promowana w podobny sposób, jak wspomniano powyżej. Mężczyzna może znaleźć się w erotycznej scenerii snu z kobietą. Zaczyna pieścić kobietę. Jest bardzo podekscytowany. Kobiecie, z którą jest, udaje się sprawić, by mężczyzna położył się na plecach, a ona dosiada go w stanie pełnego podniecenia.
Jednak w momencie, gdy kobieta go dosiada, a on penetruje jej pochwę, kobieta zmienia swoją postać w postać małego chłopca. Czasami kobieta zmienia swoją postać we własną córkę mężczyzny. Innym razem mężczyzna może całować i pieścić kobietę, a wtedy kobieta zmienia kształt w młodą nastolatkę. Mężczyzna będzie zaskoczony tym nagłym obrotem wydarzeń i wycofa się. Tymczasem głos w jego umyśle będzie zachęcał go do dalszego pieszczenia tego młodego mężczyzny. Głos powie ci takie rzeczy jak: śmiało. To tylko sen. No dalej, nikt się nie dowie. Strefa erogenna mężczyzny jest jednocześnie manipulowana przez gadi, aby utrzymać go w tym bardzo podnieconym stanie. W przypadku uprowadzanej kobiety może mieć erotyczny sen o swoim idealnym mężczyźnie lub kimś, kogo lubi w prawdziwym życiu. Jedna rzecz prowadzi do drugiej i tuż przed rozpoczęciem seksu oralnego z idealnym mężczyzną przybiera postać chłopca lub, w niektórych przypadkach, własnego syna. Istnieje wiele odmian tej formy manipulacji astralnym snem. Dość powiedzieć, że wszystko ma na celu zachęcenie tej osoby do oddania się pedofilii. Podwyższona świadomość zapobiega pracy. Znalazłem ten fascynujący wgląd w klasyczną książkę Sztuka wojny Sun Tzu, którą zinterpretował i przetłumaczył generał Samuel B. Griffith w stanie spoczynku. Każda wojna opiera się na oszustwie. Wyszkolony generał musi opanować uzupełniające się sztuki symulacji i udawania. Tworząc sposoby na zmylenie i oszukanie wroga, ukrywa swoje prawdziwe usposobienie i zamiary. Kiedy może udaje bezradność, gdy się zbliża, wydaje się być daleko. Kiedy jest daleko, jest blisko. Porusza się tak nieuchwytnie jak duch w świetle gwiazd, które są ciemne, niesłyszalne. Jego głównym celem jest umysł dowódcy wroga. Zwycięska sytuacja, produkt jego twórczej wyobraźni. Sun Tzu zdał sobie sprawę, że niezbędnym wstępem do bitwy jest zaatakowanie umysłu wroga. Generał Griffith mógł pisać o manipulowaniu astralnymi snami przez reptylien. Wszystkie metody, o których wspomniałem powyżej, były wielokrotnie używane przez reptylien i ich obcych wąsali.
Uprowadzeni, u których nie wystąpiły nudności lub nie cierpieli na migrenę i którzy wypełnili ten traktat, mają teraz informacje, których potrzebują, aby chronić się przed tą formą manipulacji i warunkowania zachowań. Inteligencja, zwłaszcza operacyjna, jest bezwartościowa, jeśli nie sprawiasz, że ludzie bardziej jej potrzebują. Historia wielokrotnie to dowodziła. Gady wychodzą w nocy, aby nas atakować i manipulować nami w śnie astralnym. Parafrazując Mao, kiedy ludzie śpią, gady atakują. Kiedy nie śpimy, gady wycofują się. Sytuacja się odwróciła. Coraz więcej duchowych wojowników budzi się do rzeczywistości gadziego panowania. Nasza zdolność do walki z gadami na równych zasadach w żądumie astralnej staje się coraz bardziej widoczna każdej nocy. Ja i zespół, którego jestem częścią, nadal będziemy dostarczać wywiad operacyjny uprowadzonym z podwyższonym poczuciem sumienia. Mogę zapewnić słuchacza, że nie znajdą tego typu informacji na konferencji U F O. Społeczność badaczy U F O to bastion gadów skażony świadomością roju. To marionetki, które wypluwają frejzezi z nudną regularnością. Nasz zespół postanowił ominąć mainstreamową społeczność ufologiczną i przekazać te informacje bezpośrednio ludziom. Więc strzeż się wszystkich brudnych gadów chłopców na posyłki w społeczności badaczy U F O i w astralnych snach. Ujawnimy je takimi, jakimi są. Prawda jest tak przekleństwem dla sumienia gadzich marionetek, jak światło słoneczne dla wampira. Prawda jest dla gadów przekleństwem. Nie jestem jednak związany potrzebą poprawności politycznej. Czyli należy powiedzieć, jedynym dobrym gadem jest martwy gad. Koniec części drugiej i ostatniej. Dziękuję za wysłuchanie.